Bartosz, dzisiaj byliśmy świadkami zupełnie innego spotkania. Rywal prezentujący absolutnie inny styl, ale to chyba było to, czego się spodziewaliście i pod tym względem nie byliście zaskoczeni.
Zaskoczeni nie byliśmy, wiedziemy, wiedzieliśmy, czego się spodziewać, też analizowaliśmy ich, wczoraj grali tutaj mecz po nas i, i mieliśmy szansę to przeanalizować. No, taki jest sport, no dzisiaj byliśmy gorsi. Trzeba wyciągnąć wnioski, bo jeszcze jeden mecz przed nami i, i, i musimy zrobić wszystko, żeby, żeby go wygrać.
Sporą efektywność wykazaliście w tej pierwszej tercji w zakresie gry z kontrataków. Na dobrą sprawę to tak wyprowadzone akcje dały wam dwie bramki. To był jeden z elementów, który planowaliście, że pomoże zaskoczyć rywala?
Wiedzieliśmy, że, że zespół z Francji idzie mocnym forecheckingiem cały czas, więc jest tam gdzieś ta okazja, żeby pójść z jakąś kontrą dwa na jeden, trzy na dwa. No udało się to wykorzystać, szkoda, bo strasznie dużo kar dzisiaj mieliśmy i, i, i naprawdę nas to podmęczyło. Zabrakło trochę tych małych detali gdzieś tam przy wyjściach z tercji, przy, przy wyprowadzaniu krążka, no ale tak jak mówię, no musimy wyciągnąć wnioski, bo, bo to jeszcze nie koniec turnieju.
No właśnie, mówisz o tych karach, szczególnie, że one chyba przyszły w takim najgorszym momencie, e, kiedy drużyna Grenoble naprawdę w drugiej tercji podkręciła obroty i ciężko wam było z tej tercji wyprowadzić krążek, to przyszły e, jeszcze dodatkowo te kary. Skąd myślisz, że troszkę wzięła się to taka elektryczność i mam wrażenie mm, troszkę nerwowość z początkiem drugiej tercji w waszych poczynaniach?
<laughs> Ciężko to wytłumaczyć, no. Powiedzieliśmy sobie w szatni po pierwszej tercji, gdzie wynik mieliśmy dobry, że, że, że wszystko jest w naszych rękach, no ale wychodzimy na drugą tercję, no i gramy słabiej niż w tej, niż w tej pierwszej. Aczkolwiek paradoksalnie w trzeciej tercji wydaje mi się, zagraliśmy najlepszą tercję, a przegraliśmy ją zero dwa, więc, więc e, e, ciężko cokolwiek powiedzieć, bo, bo tak gorąco na gorąco po takim meczu, bo, bo wydaje mi się, że mogliśmy liczyć na coś więcej niż e, <laughs> liczyć na coś więcej, że mogliśmy zdobyć tutaj jakieś punkty, które by nam pomogły w awansie.
Jak to często bywa w hokeju, to takie sytuacje czyste, gdzie przeciwnicy praktycznie mieli tylko dołożyć krążek, udało się wybronić, a te, po których padły bramka, to myślę, że będą jeszcze bolały przez, przez pewien czas, bo były po zamieszaniach, po jakichś czasami nie, e, nieczystych uderzeniach. Dzisiaj myślę, że zabrakło naprawdę tego szczęścia takiego, bo czasami wystarczyło, że ktoś by po prostu lepiej, czyściej trafił w krążek i, i to zagrożenie można było oddalić.
No tak jak mówię, no to są właśnie te detale. My, my też mieliśmy swoje sytuacje, których nie wykorzystaliśmy, więc no w takich meczach no trzeba wykorzystywać te sytuacje, bo, bo drużyny na takim poziomie od razu to wykorzystają, a no ale cóż, no trzeba podnieść głowę do góry, wyczyścić te głowy. Jutro, jutro następny mecz z gospodarzami, na pewno nie będzie łatwo, no ale, ale wiemy, po co tu przyjechaliśmy i, i zrobimy wszystko, żeby, żeby jutro wygrać.
No właśnie, domeną tych takich szybkich turniejów jest to, że gra się dzień po dniu, ta regeneracja i rozłożenie sił jest niezwykle istotne. Pierwsze moje pytanie, możesz uspokoić kibiców, że po tym urazie, który dzisiaj przytrafił, będziesz jutro dostępny do gry?
No na pewno, na pewno nie jest to groźny uraz, gdzieś tam dostałem kijem w okolice ucha.
Eee, myślę, że no, praktycznie jestem pewien, że to nic poważnego, więc o mnie to jestem spokojny. Liczę, że druży- jako drużyna zrobimy dobrą regenerację i jutro w pełni sił przystąpimy do tego meczu.
No właśnie, szkoda, że nie udało się chociaż tego jednego punktu dzisiaj zdobyć, bo ten mecz naprawdę sporo sił was kosztował i jutro no, mogą być nogi ciężkie, trzeba będzie gdzieś z tych rezerw skorzystać i zagrać tak naprawdę o pełną pulę.
No tak, no ale po to, po to, po to się przygotowujemy do sezonu, po to ciężko trenujemy na treningach, żeby, żeby, tak, żeby być przygotowanym fizycznie. Ja myślę, że o naszą kondycję możemy być spokojni. Ważne, żeby tę głowę wyczyścić i, i z większą pewnością siebie podejść do jutrzejszego meczu.
Czuliście się dzisiaj troszkę jak w Katowicach? Mam wrażenie, że kibiców było jeszcze więcej, robili, robili co mogli, żeby, żeby was do, do, do tego zwycięstwa ponieść, ale nawet wspólnymi siłami drużyny i kibiców no, nie udało się dzisiaj sięgnąć po punkty.
No wiadomo, no nasi kibice są znani z tego, że jeżdżą z nami, za nami po Europie. No ja to jestem w szoku naprawdę, bo ta, ta żółta ściana to piękny widok i, i szkoda, że dzisiaj nie udało nam się, no, nie udało nam się wygrać, no ale ich doping na pewno nas podnosi w tych ciężkich momentach. No jutro mecz z gospodarzami, więc, więc liczę, że ta żółta ściana będzie głośniejsza niż, niż cała hala tutaj, bo, bo myślę, że przyjdzie sporo kibiców na ten mecz, no ale no nic, no dziękujemy im bardzo, bo, bo wydaje mi się, że to jest naprawdę duża sprawa, że są w takiej ilości.